Hej, hej, hej! Dzisiaj mam dla Was recenzję książki Barbarzyńca, no, prawdziwe osiemnaście plus, pani Anny Wolf. Książkę mam od wydawnictwa Afura, akurat, <laughs> tudzież są to grzeszne książki. I premiera była czternastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I wiecie co, mimo iż książka miała być poważna, to naprawdę mnie niejednokrotnie potrafiła rozbawić. Poznamy tu bowiem wojowniczego Lotara, którego autorka opisuje jako pana i władcę, groźnego przeciwnika, który mordował lekką ręką i no dosyć w ordynarny sposób zaspokajał swoje żądze wśród przypadkowych niewiast. No i nieco skarży się na to, że kobiety nie chcą go za męża, a później, że to w sumie on nie znalazł takiej, która by mu się sprzeciwiła, czyli która byłaby idealna dla niego. No, powiem wam, że ma spore wymagania co do wybranki. No i lubi dosyć duże wyzwania. Następnie widzimy, że jest w podróży i zmierza do pewnego miejsca. Autorka wplotła tutaj czasy historyczne, co no troszeczkę mniej mnie interesowało. Chętnie jednak czyta się ją dalej, gdyż no nie ma przewidywalności w tej treści. Mamy też dobry styl pisarski, wiele wątków pozostawia tutaj otwartych, żeby dopiero pod koniec je domknąć. No, niewątpliwie ach, króluje tutaj zło i wulgarność. Chwilami czułam się, jakbym była na wojnie, gdzie mordowano, gwałcono, żeby tylko pokazać, jaki kto jest tutaj wielki i wielkim macho. Hm. Dojdzie tutaj również do poniżenia pewnej władczyni, co no nie będzie tutaj dla niej miłe, a nas nieco zaszokuje. Niby wiedziałam, że będzie tu ostro, ale może nie do końca czułam, że aż tak. Wiecie, ta przemoc niemal boli. Wiem jednak, że są takie osoby, które lubią o tym czytać. A to dopiero nawet nie połowa drastycznych wydarzeń, które się w tej książce dzieją. No, powiem Wam, że hmm, przeczytamy tu też o przemocy psychicznej, fizycznej i nawet słownej. Za dobre serce się tu płaci bardzo wysoką cenę. Jednak żadne wydarzenia nie są tak niebezpieczne, jak gniew mężczyzny, który dowiaduje się, że pani godna jego serca została porwana. Hm. Teraz dodam, że postacie zwracają się do siebie jak za czasów królów. Niby wiem, jak to wygląda, ale momentami wychodziła z nich taka może trochę gra aktorska. Lotar niby jest potworem. No my to wiemy i nie musi nas o tym przekonywać. No i jak on mówi i jak pokazuje te swoje gesty, kiedy przemawia, to powiem Wam, że jakaś taka wielka groza się z niego wylewa. Znamy myśli postaci, więc wiemy, że nie tyle kłamią, co nie chcą wyjawić prawdy, bo czegoś się tutaj boją. Często działają mm, niby tak, jak się tego od nich oczekuje, ale mają też na uwadze swoją pozycję społeczną, więc no co tu dużo mówić, po prostu grają. Ale Elena ma tu bardzo dobre serce i potrafi je okazywać nawet osobie na niskiej pozycji. Ale czy jest godna Lotara?
Słuchajcie, ogólnie powiem Wam, że książka mi się podobała. Tylko jednak, mm, no, zbyt dużo może było troszeczkę tych wątków historycznych, które nieco mniej mnie wciągały. No, niewątpliwie książka jest ostra, brutalna, bez cienia nudy. No i tak w skrócie ją można by opisać. <laughs> No, ten pan władca to jest naprawdę. On to będzie miał tu takie wymagania, że to jest po prostu szok. Najpierw wszystkich poniża, obraża, robi sobie z tym i z tamtym, z tą i z tamtą, co chce, a później mówi, ta nie jego godna, ta nie jego godna. No nie, no, no, to jest godne do wszystkiego, naprawdę. Och, jakbym wzięła tak pasa go przerżnęła. <laughs> Dobra, nieważne. Moje odczucie to moje odczucia, ale mówię Wam, no, no ta historia troszeczkę mi tutaj ubodła. E, nie za bardzo te wątki mi się tutaj podobały, ale kiedy już zaczęłam czytać dalej, kiedy było pominięte, to po prostu na nowo się w to wciągałam, bo styl jest taki, że chociażby pisała o czymś niecenzuralnym, czymś złym, okropnym, wstrętnym, to i tak w taki sposób, że po prostu my chcemy to czytać, chociażbyśmy tego nie lubili. I jakoś tak ciągle idziemy w to dalej, dalej, dalej i tak, no dobra, wiem, że to jest złe, ale zobaczymy, co będzie dalej, ale zobaczymy, co będzie dalej. I tak praktycznie przez całą książkę. <laughs> Także no, no jednak ma w sobie to coś. Ale czy Wam się spodoba taki obrót sprawy? To już zależy tylko od Was. Ja dałam jej punktów dziewięć na dziesięć, więc wydaje mi się, że warto po nią sięgnąć. Ale mówię, dla osób co najmniej osiemnaście plus, jeżeli nie trzydzieści sześć plus. Żegnam się z Wami i do usłyszenia. Pa, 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 pa!